Siema, witam wszystkich na kanale FullControl. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszkę o kamerach, o tym, jak to wygląda z perspektywy obrońcy, jaki obszar przykrywacie, o tym, gdzie są kamery tuż po respach w momencie, kiedy atakujecie, gdzie się ich spodziewać w momencie, kiedy wchodzicie do budynku.
Clear to engage. Find the hostage and proceed to extraction point.
Zaczniemy od Oregonu. Oregon ma sześć kamer, trzy na zewnątrz, trzy na parterze i jedna kamera jest na piętrze. Jak już widzieliście, pierwszą kamerę, którą pokazałem, była kamera od złomowiska. Później jest kamera od ulicy, wszystko ładnie widać. No i ostatnią kamerą jest kamera przy budowie. Troszkę kiepsko to widać, dlatego musiałem przeskoczyć. No ale jesteśmy. No, no to mamy kamery na zewnątrz. Teraz chcemy wbić do budynku, powiedzmy właśnie od strony wieży. A więc tak jak tu widzicie, zaraz po lewej stronie jest kamera. Bardzo łatwa do spostrzeżenia, aczkolwiek wielu ludzi o niej zapomina, nie wiem dlaczego. Przesuwając się dalej, po przejściu teatru mamy kamerę w głównym holu, patrzona na główne drzwi, łapie schody, łapie hol po prawej stronie, no i łapie tutaj ten mały pokoik od ulicy.
Ten seconds left.
Także łatwa do spostrzeżenia. Idąc dalej, od drugiej strony budynku, czyli tak jakby od złomowiska, mamy kamerę w holu, także bardzo łatwa do spostrzeżenia.
Five seconds to
No i ostatnia jest kamera na samej górze, ona patrzy na schody, jak i na hol przy sypialniach. To by było tyle o kamerach na Oregonie. Następną mapką, o której sobie pomówimy, jest samolot. A więc samolot ma pięć kamer, jedna przy kokpicie, dwie na tak jakby parterze, no i dwie w piwnicach. No tutaj widzicie teraz kamerę w kokpicie, obrońca widzi wejście z dolnych schodów, jak i wejście z górnego cargo. Kolejna kamera, w momencie kiedy zejdziemy na dół, przejdziemy przez małą kuchnię, no to po lewej stronie, zaraz w narożniku. Ta kamera jest skierowana przede wszystkim na główne wejście. Później mamy kamerę na tyłach samolotu, jest ona skierowana na tylnie wejście, także w momencie ataku, kiedy wejdziecie od tyłu, macie ją zaraz po lewej stronie. Przesuwając się na dół, mamy kamerę w dolnym cargo, no ona w sumie za dużo nie daje, ona jest tuż przy dużych drzwiach. Schodząc po schodach macie ją po lewej stronie w górnym rogu. No i w następnym pomieszczeniu, gdzie bardzo często gra się przeciwnika bądź obiekt, jest kamera w prawym górnym rogu, także jak wejdziecie tam, od razu się wychylacie i jej nie ma. Dobra, to tyle o kamerach na samolocie, a my możemy przejść do klubu. Club jest bardzo dużą mapą, jest na niej siedem kamer, są to trzy kamery na zewnątrz patrzące na wasze respy, dwie kamery na parterze, jedna kamera na pierwszym piętrze, no i kamera w piwnicy.
down to five seconds.
Tu widzicie pierwszą kamerę, jest ona w okolicach garażu. Duży biały słup, łatwa do spostrzeżenia, kilka kroków i ją macie. Kolejna kamera to jest ta patrząca na tak jakby plac budowy z tyłu, ale podobna sytuacja, tuż po respie, kilka kroków i, i od razu ją widzicie.
Op four has found the biohazard container. They will
Ostatnią kamerą na zewnątrz jest kamera przy głównym wejściu.
it during the assault.
Także łatwa do spostrzeżenia, podobna historia, kilka kroków i jej nie ma.
Co do kamer w budynkach, no to na pierwszy rzut mamy kamerę w barze. Ona przykrywa Wam wejście od strip clubu, tak jak widać tutaj. Ona patrzy na duże okno, na włazy z góry, jak i na przeciwnika, który przebiłby się od strony garażu. Jest ona łatwa do znalezienia, znajduje się nad samym barem, po lewej stronie napisu bar, tak jak tu widzicie. Idąc dalej mamy kamerę na górze, jest ona przy sypialniach, jak się nie mylę, tak, i przy siłowni. Wchodzicie po schodach, lewy górny róg, od razu macie kamerę. Teraz schodzimy w dół od baru, po schodach na dół, atakujecie bombę bądź zakładnika, bardzo często wybierany punkt. Musicie wiedzieć, że tutaj w lewym górnym rogu jest kamera. No i ostatnia kamera na tej mapie jest to kamera w garażu. Wierzcie lub nie, ale bardzo dużo moich znajomych grających w Rainbowa nie zdaje sobie sprawy, że ta kamera w ogóle jest tutaj. No ale jak widać, teraz już będzie ją łatwiej znaleźć. Następny na liście mamy kanał. Kanał jest kolejną, jedną z większych map w Rainbow Six. Jest tutaj siedem kamer, trzy kamery na zewnątrz, do tego mamy cztery kamery rozłożone po dwóch budynkach, ale do tego dojdę za chwilę.
Location is unknown. Operation is still a go.
Tu widzicie pierwszą kamerę na zewnątrz, przy łódkach, duży biały słup, łatwa do spostrzeżenia. Następna kamera jest przy przystani, ona patrzy na mniejszy budynek, łapie budowę. Jesteście w stanie spotować ludzi respiących się po przeciwnej stronie. Łatwa do znalezienia, tuż po respie wbiegamy na schody, wychylamy się lekko w lewo i już możemy ją zestrzelić. Tu ostatnia kamera na placu budowy, dla mnie do dziś najtrudniejsza do zapamiętania, niejednokrotnie podczas meczów czy tam nawet casualowych pytam moich znajomych, gdzie ona jest, bo znowu zapomniałem, także nie wiem, może ten filmik i mi pomoże to zapamiętać. Co do kamer w budynku, no to wchodząc do dużego budynku od dołu, po schodach, mamy kamerę na pierwszym i drugim piętrze. Są one praktycznie w tej samej pozycji, tyle że po prostu oddzielają je piętra. Proszę, widzimy tu kamera przy pokoju z mapami. No i druga jest wyżej przy pokoju kontrolnym, czy tam przy serwerowni. Kolejne dwie kamery znajdują się w drugim budynku, tym mniejszym. Tu jest pierwsza, jest ona tuż za łącznikiem. W momencie, kiedy przebiegamy przez łącznik z dużego budynku, mamy ją zaraz na wprost pod sufitem. Łatwo możemy ją sobie znaleźć. No i druga jest w piwnicach, tam gdzie jest łódka, tam gdzie na rankedach ludzie często wybierają zakładnika, ale to też po wejściu, po wywaleniu drzwi mamy ją zaraz pod sufitem. Żaden problem, żeby ją spostrzec. No i ostatni na naszej liście dziś jest domek. Chyba mój faworyt, jeżeli chodzi o mapy w Rainbow Six. Sześć kamer, dwie na zewnątrz, cztery w różnych lokalizacjach w środku. To jest pierwsza, przyrespowa, przy bocznej ulicy. Szybko ją sobie wyciągacie, tylko uważajcie, bo przeciwnicy bardzo często lubią skanować już tutaj, także trzeba być ostrożnym. Kolejna kamera jest niedaleko placu budowy.
Tu ją widzicie, jej pole manewrowania, obszar i zasięg. No a tak to wygląda w momencie, kiedy atakujecie, także też szybko i bezboleśnie możecie się jej pozbyć. Kolejna kamera już jest w budynku, jest ona przy suficie w okolicach łazienki, ona patrzy na główne wejście, na living room, jest w stanie skanować ludzi wchodzących z kuchni. Lewy górny róg po wywaleniu drzwi, żaden problem. Następna na naszej liście jest kamera w kuchni, ona patrzy na kolejne wejście do domku, na wejście od pokoju z dużym oknem, no i na wejście od głównych drzwi. Łatwo możecie ją zdjąć. Przedostatnia jest kamera na siłowni. W sumie ona jest chyba najmniej użyteczna z nich wszystkich, jeżeli w ogóle kamera w Rainbow Six może być najmniej użyteczna, no to ta jest, przynajmniej moim zdaniem. No i ostatnia kamera, którą już za chwilę zobaczycie, jest kamera w garażu. Bardzo ważna kamera, aczkolwiek dobrzy gracze na rankedach szybko będą ją ściągali, z racji tego, jak dużo może zeskanować z tego, co dzieje się na zewnątrz. Mam nadzieję, że to, co tam zobaczyliście dzisiaj, wam się przyda, dla tych, którzy oczywiście nie wiedzieli, gdzie te kamery są. Mam też nadzieję, że jakość dźwięku podczas komentowania się poprawiła, nie na darmo czekaliśmy kilka tygodni na mikrofon. A co mogę wam obiecać? No w przeciągu kolejnych następnych dni będzie kolejny filmik o kolejnych pięciu mapach. No i myślę, że to by było na tyle na dziś, także do usłyszenia, pozdrawiam wszystkich.